Dzień dobry. Teraz słychać? Szanowni Państwo, serdecznie witam na gminnym etapie konkursu Kulinarne Dziedzictwo – Potrawy Regionalne.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Bardzo cieszę się, że w końcu udało nam się po raz w mojej kadencji niestety dopiero drugi zorganizować ten konkurs. Proszę Państwa, widać po mnie, że <clears throat> bardzo lubię jeść. No i niestety przykro mi, że przez 2 lata te konkursy nie mogły się odbywać. Tym chętniej będziemy przystępować za chwileczkę do degustacji. Proszę Państwa, witam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że będziemy z tego czerpali dużo radości z dnia dzisiejszego. Mam nadzieję, że wszyscy będą przepysznie obdarowani przez nasze panie, zarówno z jednej strony, z gminy Pucov, jak i z gminy Wilkowice.
Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do oceny potraw i degustacji, zapraszamy na część artystyczną. Przed Państwem wystąpią dzieci z publicznego przedszkola w Bystrej pod dyrekcją pani Olimpii Podwacietnik. Po tej uczcie dla ducha pora przejść do konkursu. Konkurs jest gminnym etapem naszego powiatowego konkursu Kulinarne Dziedzictwo. Z tego względu oceniane są nasze trzy koła gospodyń wiejskich z terenu gminy Wilkowice. Bardzo dziękujemy również za przygotowanie gościnnego stanowiska naszej partnerskiej gminie, dzięki której możemy poznać inne tradycyjne potrawy. Cieszymy się, że możecie wziąć udział w naszym wydarzeniu. Gorące brawa.
Najważniejsze jest, proszę Państwa, to, że wszyscy są wygrani i że wszystkie potrawy były bardzo, bardzo smaczne. Myślę, że ogromne brawa. Ale ponieważ był to konkurs, więc pozwolę sobie odczytać decyzję jury, ponieważ panie też by chciały wiedzieć, komu jednak co najbardziej smakowało. W pierwszej kategorii produkt, czyli taka garmażerka, komisja stwierdziła, że pierwsze miejsce przyznaje jajecznicy w trzech odsłonach, po furmańsku, z pomidorami, z grzybami leśnymi, które przygotowała KGW Bystra. Na drugim miejscu w kategorii produkt znalazł się pasztet z jajek KGW Wilkowice.
Druhe město w kategorii produkt, je to pastika z wajec pripravena gazdinkami z Wilkowic.
A trzecie miejsce galaretka z nóżek wieprzowych KGW Meszna.
A tretje je to rosol z nožiček, ktore pripravili gazdinki z Mesznej.
Druga kategoria, proszę Państwa, czyli po przystawkach czas na zupę. I w kategorii zupy komisja była oczarowana zupą, której były różnego rodzaju dodatki, i jajka, i ziemniaczki, i grzanki, i czosnek niedźwiedzi. Wykorzystano dobrodziejstwa wiosennych różnych ziół. Wyjątkowy smak przypominający dzieciństwo, czyli zupa szczawiowa KGW Wilkowice. Zapraszamy po nagrodę.
Po tej pyrwej kategorii, tak w podstatie predjedlach sme hodnotili polievku, a cela porota bola okuzlena chutjom polievki, w ktorej boli wajca, zemiaki, medwiedzi cesnak a aj inne prisady, tak pre nas bola to chut dziectwa, a taku dobru polievku nam pripravili gazdinki z Wilkowic.
Natomiast drugie miejsce jest ex aequo, bo były to porównywalne, wspaniałe, pyszne, bardzo tradycyjne zupy, czyli barszcz, <laughs> tak, barszcz czerwony z fasolą KGW Meszna oraz zupa ziemniaczana kartoflanka z KGW Bystra.
A druhe město je ex aequo pre gazdinki z Bystrej a z Mešnej. Smy hodnotili dwie poliewki. Jedna to bola zemiakowa poliewka, a druha čerweny baršč, tak z čerwenej riepy z fazolą.
No i czas na danie gorące, danie główne, czyli drugie danie. I tutaj, proszę Państwa, komisja wybrała fantastyczne, tradycyjne rolady zawijane wołowe z modrą kapustą, czyli KGW Meszna. Zapraszamy po nagrodę.
W kategorii cieple alebo hlavne jedlo witiazili gazdinki z Mesznej, a pripravili pre nas te mäsowe zawiny, španielskie vtačiki z modrą kapustą.
Drugie miejsce zostało wyznaczone za fantastyczne placki ziemniaczane z oskubkami z KGW Bystra.
Druhe město získali gazdinki z Bystrej, ktoré pre nas pripravili zemiakowe placki so škwyrkami.
I trzecie miejsce klopsiki z warzywami i kaszą KGW Wilkowice.
A trecie město gazdinki z Wilkowic, ktoré pre nas pripravili klopsy mäsowe, gulki z zeleninami a krupami.
No i po obiedzie czas na deser. Ciasta, czyli nasza czwarta kategoria. Tutaj rzeczywiście fantastyczne, wspaniałe, pyszne, słodziutkie ciasta. I komisja została uczarowana, zaczarowana, zachwycałyśmy się, bo w życiu nie jadłam tak dobrego sernika, jaki dzisiaj spróbowałam w KGW Wilkowice. Fantastyczny.
Po obiedzie je čas na dezert, na nejaké sladkosti, a dnes som bola ochromena chutiom, pretože v živote som nejedla tak dobrý syrový koláč ako dnes a pripravili nám gazdinki z Bystrej takéto lahôdky.
Z Wilkowic.
Prepáčte, z Wilkowic.
Tak, i mamy dwa ex aequo, drugie miejsce, bo były te również fantastyczne, bardzo smaczne, również tradycyjne. Tutaj mamy kołacz serowy z kruszonką KGW Bystra i buchta drożdżowa z posypką KGW Meszna. Wspaniała posypka, super smak, także gratulujemy.
A druhe město je ex aequo pre Bystru a Mešnu. Bystra pripravila tiež tradičny syrowy kolacz, a nie Bystra, Prepačte.
Bystrak. Z kruszonką?
Z posypkom, a Mešna pripravila buchty tiež s tradičnom posypkom.
No i po tak obfitym, smacznym jedzonku czas na nalewkę, żeby to wszystko dobrze przetrawić. No i tutaj komisja do spraw nalewek uznała, że pierwsze miejsce należy się za wspaniałe wino z ciemnych winogron. W wykonaniu rzeczywiście w naszym terenie zrobić tak smaczne wino to jest wielka sztuka. I tutaj pierwsze miejsce KGW Bystra za wino z ciemnych winogron.
Po obiedzie je potrebne sa niečo napiť na travenie. A prvé miesto v kategórii alkoholické nápoje získali gazdinky z Bystrej, ktoré pripravili to, čo v našom regióne je naozaj zložité, tak víno z tmavého viniča.
Drugie miejsce, proszę Państwa, tajemnicza, ale podobno fantastyczna, kierowcy niestety są poszkodowani, śliwkówka z Węgierek dziadka Józka. Pozdrawiamy dziadka Józka z KGW Wilkowice.
Druhe město slivkowy likér starého otca Josefa, ktorý pripravili Wilkowice.
I również fantastyczna nalewka cytrynowa Roma KGW Meszna.
A trecie město citronowy likér Roma pripravený gazdinkami z Mesznej.
Bardzo serdecznie wszystkim gratulujemy. My również z Rejonowego Związku patrzyłyśmy na wasze stoiska, patrząc na piękne, ciekawe, tradycyjne przygotowanie stołu. I tutaj nasza komisja chciała wyróżnić naszych gości ze Słowacji, którzy w przepiękny sposób, taki bardzo tradycyjny, zaprezentowali stoisko swoje z fantastycznymi potrawami i chcieliśmy tutaj naszym gościom ze Słowacji wręczyć dyplom i nagrodę, załącznik, żeby się wam przydało. Wszystkiego dobrego, gratulujemy.
A pokiaľ ide o prípravu stolu, tak porote sa najviac páčilo to, ako je upravený slovenský stol, preto sme v tejto mimoriadnej kategórii sa rozhodli, že cenu dostanú gazdinky z Pucova.
I myślę, że Pucov należy również nagrodzić. Jak nie inaczej, to chociaż gromkimi brawami, proszę Państwa, w kategorii nie nalewek, bo to nie nalewka, ale przepyszna śliwowica. Serdecznie brawa.
Ešte ako predseda poroty chcem pridať, že niečo sa to nehodí k tej kategórii likery, ale veľmi sa mi páčila, veľmi mi chutnala táto slivovica zo Slovenska.
Jako naczelnik Wydziału Promocji Powiatu, Sportu, Kultury, Turystyki w naszym powiecie bielskim chcieliśmy taką dodatkową nagrodę przyznać za fantastyczne placki ziemniaczane w KGW Bystrej, które przypomniały mi przynajmniej te czasy dzieciństwa, gdzie babcia wypiekała to na blasze, gdzie się ogień palił i po prostu były cudowne, fantastyczne, chrupkie. I gratuluję pani Marysiu i całemu kołu. Taki skromny podarunek od nas i wielkie brawa, bo naprawdę to był smak dzieciństwa.
A aj my sme pripravili špeciálnu cenu a chceme odovzdať ju gazdinkom z Bystrej, ktoré pripravili zemiakové placki, také krehké, ktoré zobudili moje spomienki z detstva, keď moja stará mama ich pekla na tradičnej peci na plechu, kde trieskal oheň.
Chcem sa v prvom rade poďakovať pánu starostovi Wilkovíc, že sme spoločne mohli nadviazať spoločnú družbu a takto sa spolu stretávať. Aj v našej obci mávame takéto gastronomické dni, nazývané Pucovský koštovník, na ktorý vás taktiež srdečne pozývame, ktorý bude 4. 9. Septembra. Takže srdečne ste pozvaní a dúfam, že sa budeme takto spoločne stretávať pri rôznych príležitostiach a jednotlivé obce sa budú navzájom stretávať.
Dziękuję bardzo. No i co?
Dzień dobry wszystkim. Ja tak na koniec krótko, bo to jest też bardzo dobry moment, żeby podsumować realizację naszego wspólnego projektu z gminą Pucov. To jest już nasz drugi projekt. Tym razem zdecydowaliśmy się rozpropagować te nasze piękne stroje, przede wszystkim stroje tutaj z Pucowa i z Wilkowic, które kupowaliśmy w ramach dofinansowania. Praktycznie już wszystkie działania w ramach projektu są za nami. Zrealizowaliśmy ankietę i konkurs w naszych szkołach. Z tych ankiet i konkursów widać, że to, co robimy, ma sens, że to propagowanie jest potrzebne, żeby ta Więź z lokalną tradycją była podtrzymywana w młodym pokoleniu. Wydaliśmy także krótką broszurę z podstawowymi informacjami. Tutaj można znaleźć je na stolikach, także zachęcam do zapoznania się z informacjami na temat nowo zakupionych strojów i potraw, które mogliście Państwo dzisiaj kosztować. I na koniec chciałbym bardzo serdecznie podziękować i panu wójtowi Januszowi Zamankowi, panu zastępcy Maciejowi Mrówce i panu staroście Metodowi Sojczakowi za to, że wspierają te wszystkie inicjatywy, bo bez nich nie byłoby to możliwe. Chciałbym podziękować bardzo paniom z kół gospodyń wiejskich, bo to one podtrzymują tą największą więź. Z tych ankiet naszych wyszło, że dzieci najczęściej mogą się zapoznać właśnie dzięki działalności kół gospodyń z tymi strojami, z tymi potrawami. Bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję naszym gościom. Mam nadzieję, że to nie nasze ostatnie spotkanie. Do zobaczenia.